Często w Biblii mowa jest o wyciągniętym ramieniu pańskim. Co zatem znaczy wyciągnięte ramię pańskie? Przytoczę wiersz, gdzie mówi: Dlatego powiedz do synów izraelskich, jam jest Pan, ja was uwolnię od ciężarów nałożonych przez Egipcjan i wybawię was z ich niewoli i wyzwolę was wyciągniętym ramieniem. Albo czy próbował jakiś Bóg przyjść i wziąć sobie jakiś naród i pośród innego narodu przez doświadczenia, znaki i cuda oraz przez wojnę, ręką możną i wyciągniętym ramieniem? Te wielkie doświadczenia, które widziały Twoje oczy, znaki, cuda, rękę możną i ramię wyciągnięte. Tu należy przypomnieć, że przez 40 lat Izrael nie siał i nie żął, a był karmiony naprawdę ręką możną. Możną, bo przez 40 lat znajdowali się na pustyni i żywili się chlebem z nieba, a nie z ziemi, a więc Izrael na własne oczy oglądał możną rękę w postaci znaków, cudów i pokarmu, czyli manny. Oglądał też na własne oczy wyciągnięte ramię pańskie. Jeżeli Izrael oglądał na własne oczy ramię pańskie, to wobec tego, jak wygląda ramię pańskie i co to jest? W proroctwie Jeremiasza jest napisane: Ja uczyniłem ziemię, człowieka i zwierzęta, które są na powierzchni ziemi, swoją wielką siłą i swoim wyciągniętym ramieniem. Teraz się dowiadujemy, że Pan Bóg Logos stworzył wszystko, to znaczy cały wszechświat i naszą ziemię i wszystko, co na niej, i na końcu stworzył człowieka, który został stworzony na obraz i podobieństwo wyciągniętego ramienia, natomiast sam Pan Bóg Logos nie ruszył się z tronu. Żeby to dokładnie zrozumieć, to oprócz przytoczonych już wierszy podam następny. Jakub zaś pozostał sam i mocował się z nim pewien mąż aż do wzejścia zorzy, a gdy widział, że go, to jest Jakuba, nie przemoże, uderzył go w staw biodrowy i zwichnął staw biodrowy Jakuba, gdy się z nim mocował. I rzekł do Jakuba: puść mnie, bo już wzeszła zorza. Ale on, Jakub, odpowiedział: nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. Wtedy rzekł ów mąż do Jakuba: jakie jest imię twoje? I odpowiedział: Jakub. Wtedy rzekł ten mąż: nie będziesz już nazywał się Jakub, lecz Izrael, bo walczyłeś z Bogiem i z ludźmi i zwyciężyłeś. A Jakub zapytał, mówiąc: powiedz mi proszę, jakie jest imię twoje? Na to odpowiedział Jakubowi ten mąż: dlaczego pytasz o imię moje? I tam Jakubowi błogosławił. I nazwał Jakub to miejsce Peniel, mówiąc: oglądałem Pana Boga twarzą w twarz, a jednak ocalało życie moje.
Jeżeli Pana Boga nikt nigdy nie widział, to z kim mocował się Jakub? Jeżeli powie ktoś, że Jakub mocował się z aniołem, to bardzo się ośmiesza. W Daniela. I słyszałem głos ludzki nad rzeką Ulaj, który tak wołał: Gabrielu, wyjaśnij mu to widzenie. A kto to jest Gabriel, wystarczy przeczytać. A w szóstym miesiącu Pan Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret. Tak więc kiedy jakieś zadanie spełnia posłaniec anioł, to jest wyraźnie napisane. Do tego tematu należy dodać tekst z 2 Mojżeszowej 24 od 9 do 11. I wstąpił Mojżesz i Aaron, Nadab i Abihu oraz 70 ze starszych Izraela na górę i ujrzeli Pana Boga Izraela, a pod jego stopami jakby twór z płyt szafirowych, błękitnych jak samo niebo. Lecz na najprzedniejszych synów izraelskich nie wyciągnął swojej ręki, mogli więc oglądać Pana Boga, a potem jedli i pili. Kiedy przeciętny człowiek przeczyta ten tekst, to żaden z uczonych teologów nie jest w stanie wmówić, że te 74 osoby oglądały anioła. Wobec tego jak zrozumieć słowa z Jana 1,18, 1 Tymoteusza 6,16, gdzie mówi: Pana Boga nikt nigdy nie widział. Te dwa teksty z całą pewnością mówią prawdę, jak również te wiersze, które temu zaprzeczają, z całą pewnością mówią prawdę. Ale jeśli uwzględnimy pojęcie wyciągniętego ramienia, żeby to zrozumieć, trzeba sobie uzmysłowić, że Pan Bóg przebywa w swoim świętym przybytku, gdzie też jest tron Jego. Jest to zapisane w Psalmie 11:4. Tej postaci nikt nigdy nie widział. Jest to postać, którą Duch Święty zrodził dla siebie na mieszkanie. Jest to postać, w której Duch Święty wszystko stworzył. Tu należy dodać, że Pan Bóg, przebywając w swoim świętym przybytku, siedząc na tronie, swoją myślą, czyli swoim duchem wypełnia wszechświat. Ale teraz wyobraźmy sobie, że Pan Bóg chce stworzyć człowieka całkowicie podobnego do siebie i chce to zrobić osobiście. I gdyby tę rzecz po ludzku rozumować, to człowiek na miejscu Pana Boga najpierw musiałby napisać kartkę i umieścić ją na drzwiach tego przybytku z informacją, że przybytek będzie zamknięty nieskończoną liczbę lat świetlnych, bo człowiek tą odległość musiałby przebyć w jakimś pojeździe. Mam na myśli odległość od tronu Bożego do naszej ziemi. Chcę przez to powiedzieć, że Pan Bóg to nie człowiek i że to, co jest niemożliwe dla człowieka, to jest możliwe dla Pana Boga. I kiedy Pan Bóg Logos zechciał stworzyć człowieka na naszej ziemi osobiście, to siedząc na tronie pomyślał i myśl przebywa tą odległość szybciej niż oka mgnienie, a kiedy już przybyła na naszą ziemię, zmaterializowała się w postać mężczyzny.
Gdybym te słowa napisał 150 lat temu, to zakrawałoby na fantazję. Nie wiem, czy ktokolwiek by w to uwierzył, ale dziś ludzie odkryli fale radiowe, to przecież szybciej niż mgnienie oka można przesłać głos na drugi koniec świata. Niewiele lat upłynęło, a cały obraz można przenieść w dowolne miejsce na ziemi i też szybciej niż mgnienie oka. I to przesłanie obrazu nazywa się telewizja, natomiast przeniesienie materii na odległość to nic innego jak teleportacja. Tyle, że teleportacja to czwarty wymiar nieosiągalny dla człowieka w tej postaci. Powracając do tematu materializacji myśli Bożej, to w Biblii jest to zapisane jako wyciągnięte ramię Boże. Dla przykładu podam. Pamiętaj, że byłeś niewolnikiem w ziemi egipskiej i że Pan Twój, Twój Bóg wyprowadził cię stamtąd ręką możną i wyciągniętym ramieniem. A więc wyciągnięte ramię Boże jest to kopia oryginału. Jest to myśl ubrana w ciało anielskie. I w takim ciele Pan Bóg może zbliżyć się do człowieka bez szkody dla człowieka. Są sprawy, których Pan Bóg nie powierza ani aniołom do wykonania, ani żadnym posłańcom, tylko wykonuje je osobiście. Tak jak to miało miejsce z wyprowadzeniem Izraela z Egiptu w Mojżeszowej 5:15, w tym wierszu jest napisane, że Izraela z Egiptu wyprowadził Pan Bóg wyciągniętym ramieniem. A jak o tym samym wydarzeniu napisał Izajasz? Rzekł bowiem, wszak są moim ludem, synami, którzy nie zawiodą. I tak stał się ich Zbawicielem we wszelkiej ich niedoli. Nie posłaniec i nie anioł, lecz jego oblicze wybawiło ich. On sam ich odkupił w swojej miłości i w swoim miłosierdziu, podźwignął ich i nosił ich przez wszystkie dni prawieków. Jak z potwierdzenia wynika, wyciągnięte ramię Boże jest to kopia Pana Boga w ciele anielskim. Bardzo wyraźnie to widać w drugiej Mojżeszowej 3 od 1 do 8. Gdy Mojżesz pasł trzodę teścia swego Jetry, kapłana Midianitów, pognał raz trzodę poza pustynię i przybył do góry Bożej do Horebu. Wtem ukazał mu się anioł pański, to jest sam Pan w ciele anielskim, w płomieniu ognia ze środka krzewu, i spojrzał Mojżesz, a oto krzew płonął ogniem, jednakże krzew nie spłonął. Wtedy rzekł Mojżesz, podejdę, aby zobaczyć to wielkie zjawisko, dlaczego krzew się nie spala. Gdy Pan Bóg widział, że podchodzi, aby zobaczyć, zawołał nań Pan Bóg spośród krzewu i rzekł: Mojżeszu, Mojżeszu! A on odpowiedział: oto jestem. Wtedy rzekł Pan Bóg: nie zbliżaj się tu, zdejm z nóg sandały swoje, bo miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Rzekł też: jam jest Bóg ojca Twego, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. Wtedy Mojżesz zakrył oblicze swoje, bał się bowiem patrzeć na Pana Boga. Ale mógł, gdyż Pan Bóg nie zakazał Mojżeszowi patrzeć na siebie.
Rzekł jeszcze Pan Bóg: napatrzyłem się na niedolę ludu mojego w Egipcie i słyszałem krzyk ich z powodu naganiaczy jego, znam cierpienia jego. Zstąpiłem przeto, by go wyrwać z Egiptu i wyprowadzić go z tego kraju do ziemi żyznej i rozległej, do ziemi opływającej w mleko i miód. Można by po tej informacji przejść do następnej, ale w tym miejscu przytoczę słowo z księgi Daniela. Gdy zacząłem zanosić błaganie, wyszło słowo, a ja przyszedłem, aby ci je oznajmić, bo jesteś bardzo miły. Uważaj więc na słowo i zrozum widzenia. Umiłowani, przytoczyłem ten wiersz, żebyście zrozumieli, jakie wielkie znaczenie ma każdy wyraz, czyli każde słowo. I żeby zrozumieć dokładnie całą Biblię, trzeba rozmyślać z błaganiem o zrozumienie każdego słowa zapisanego w Biblii. Każde słowo w Biblii, które jest zapisane, jest bardzo dokładnie wyważone. Każde słowo ma swój ciężar gatunkowy, o ile przez tłumaczy Biblii nie zostało przekręcone, nieraz nawet w dobrej wierze. Ale powracając do tematu, każde słowo ma swoje znaczenie. I tym razem rzecz ma się podobnie, gdzie mówi: zstąpiłem przeto, by go wyrwać z mocy Egiptu. Tu się zapytam, czy gdyby posłał anioła, żeby wyprowadził Izraelitów z Egiptu, to czy użyłby słowa zstąpiłem? Przecież gdyby to był tylko anioł, to wystarczyłoby napisać: posłałem mego sługę anioła. Tak też się wypowiada w pierwszej Mojżeszowej 18:21, gdzie Pan Bóg osobiście zstępuje w towarzystwie dwóch aniołów, którzy niczym się nie różnią od Pana Boga. Informuje nas o tym właśnie 18 rozdział pierwszej Mojżeszowej. Z tej informacji jasno i niezbicie wynika, że Pan Bóg Logos, ilekroć przychodził na ziemię, ubierał się w ciało niebiańskie, czyli anielskie. W takim też ciele zasiada na górze narad na najdalszej północy. Dlatego też szatan zbuntował się przeciw Panu Bogu Logosowi. Wyobraźmy sobie, że za stołem narad zasiedli najprzedniejsi aniołowie, między innymi anioł Gabriel, anioł Michał, książę wojsk niebiańskich i Pan Bóg Logos w ciele anielskim, no i anioł Cherubin, najpiękniejszy ze wszystkich stworzeń. Tu przypomnę, że Pana Boga nikt nigdy nie widział. To łatwo sobie wyobrazić, że najpiękniejszy ze stworzeń pomyślał sobie, co mi tam taki będzie rozkazywał, tym bardziej, że się niczym szczególnym nie wyróżniał od pozostałych aniołów. I tak zbuntował się, stając się szatanem, diabłem, bo nikt z aniołów nie zna ani mocy, ani wielkości, ani wyglądu Pana Boga Logosa. Tu znów trzeba przypomnieć słowa z księgi Joba, że swoim aniołom nie ufa, czego przykładem jest bunt szatana i 1/3 aniołów. W tym miejscu chciałbym jeszcze jedną kwestię poruszyć i jak okaże się, niezmiernie ważną. W liście do Koryntian w Biblii Warszawskiej tak jest napisane.
Sieje się ciało cielesne, bywa wzbudzone ciało duchowe. Jeżeli jest ciało cielesne, to jest ciało duchowe. Ten sam wiersz w Biblii Tysiąclecia, drugie wydanie tak oddaje. Zasiewa się ciało zmysłowe, powstaje ciało duchowe. Jeżeli jest ciało ziemskie, powstanie też ciało niebiańskie. I tu jest zgodne z rzeczywistością, to znaczy w tym drugim przypadku, gdzie mówi o ciele ziemskim i niebiańskim, gdyż z całą pewnością nie istnieje ciało duchowe i z całą pewnością Pan Bóg jest duchem, a nie ciałem duchowym. A jeżeli Duch Święty to jest umysł, rozum, myśl, to z całą odpowiedzialnością stwierdzam, że nie może być ciała z czegoś, co nie jest materią. Nie wiem, jak jest napisane w oryginale, ale na pewno gdyby istniało ciało duchowe, to wtedy też byłoby dwóch bogów wszechmogących, czemu sama Biblia stanowczo zaprzecza. Sam Pan Jezus na ten temat tak się wypowiada. Spójrzcie na ręce moje i nogi moje, że to ja jestem, dotknijcie mnie i patrzcie, wszak duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Z tego tekstu bardzo jasno wynika, że duch nie ma ciała ani ziemskiego, ani niebiańskiego, ani tym bardziej duchowego. Jedynie duch może ubrać się w ciało i wtedy być widocznym. Teraz sumując całość, wygląda to tak. Duch Święty jest bez początku i bez końca, co znaczy nieśmiertelny. I na samym początku rodzi sobie postać, aby w głowie tej postaci zamieszkać. Postać ta z tej racji, że została zrodzona, jest synem. I od tego momentu Duch Święty jako Ojciec zrodzonego ciała wraz z ciałem, które jest synem, tworzą jedną postać Pana Boga Wszechmogącego. Od tego też momentu nazywa siebie Logosem, Słowem, gdyż dopiero jako Syn może wypowiedzieć Słowo i jako też Syn zasiada na swym świętym tronie odtąd na wieki. I tej postaci nikt nigdy nie widział. Natomiast kiedy stwarza człowieka, ubiera swoją myśl w ciało niebiańskie, w ciało anielskie, gdyż aniołowie jako duchy mogą przybierać postać mężczyzny, które to ciało nie jest ciałem ziemskim, lecz ciałem, które może się dematerializować. W tym też ciele stwarza wszechświat, ziemię i na końcu człowieka, który wyglądem i umysłem jest całkowicie podobny do swego Stwórcy. Dlatego też, kiedykolwiek przychodzi na ziemię, nazywa siebie aniołem pańskim lub wyciągniętym ramieniem, gdyż tylko w takim ciele może zbliżyć się do człowieka. Pan Bóg jeden jest, niezależnie od tego, w jakie ciało się ubiera. Rzecz ma się tak, jak człowiek może się ubierać w kombinezon do pracy, jak również może się ubierać w garnitur świąteczny, tak samo Pan nasz i Bóg nasz może zmieniać ciało jak człowiek ubranie. Umiłowani, pierwszy warunek mamy spełniony, bo przecież to jest żywot wieczny, aby poznali Ciebie, jedynego, prawdziwego Boga i Pana Jezusa Chrystusa, którego posłałeś. I tak dla powołanych jest jasne i wyraźne, że jedynym władcą wszechświata i jedynym Panem Bogiem Wszechmogącym jest Pan Bóg Logos.
Następnym warunkiem jest poznanie Pana Jezusa Chrystusa. Jeżeli poznamy, kto to jest Pan Jezus Chrystus, to mamy drogę otwartą do życia wiecznego. Tylko ten warunek jest najtrudniejszy ze wszystkich warunków, ponieważ nie zależy on od człowieka, a przekonamy się o tym, gdy przeczytamy w Mateusza 11, 25, 27. W tym czasie odezwał się Pan Jezus i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, czytaj uczonymi tego świata, a objawiłeś je prostym ludziom. Zaprawdę, Ojcze, bo tak się Tobie upodobało. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca mego i nikt nie zna Syna tylko Ojciec i nikt nie zna Ojca tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Tu należy koniecznie przeczytać z Łukasza. Wszystko jest mi przekazane przez Ojca mojego, czytaj Ducha mojego. I nikt nie wie, kto to Syn, jak tylko Ojciec, a kto Ojciec, jak tylko Syn i ten, komu Syn zechce to objawić. Dlatego właśnie jest to zależne wyłącznie od Pana Jezusa. Daje komu chce. Dlatego jest to dwa razy napisane, że tylko ten zrozumie, komu zechce objawić Pan Jezus Chrystus. Tu należy wyjaśnić, co znaczą słowa, komu zechce objawić. Przytoczę. Ja was chrzczę wodą, to mówi Jan ku upamiętaniu, ale ten, który po mnie idzie, jest mocniejszy niż ja. Jemu nie jestem godzien i sandałów nosić. On was chrzcić będzie Duchem Świętym, myślą, Ojcem swoim, czyli Bogiem, czyli myślą swoją i ogniem. W ręku Jego jest wiejadło, by oczyścić klepisko swoje i zbierze pszenicę do spichlerza, lecz plewy spali w ogniu nieugaszonym. Kto uwierzy i ochrzczony zostanie, ochrzczony Duchem Świętym przez Pana Jezusa, a nie wodą przez człowieka, będzie zbawiony, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony, czyli ochrzczony ogniem.